Hejka, z tej strony Hania. Dzisiaj będzie haul zakupowy Sinsaya. I zaczynamy go w końcu odpakowywać. Czekałam na niego chyba tydzień. Aż mi doszedł. On doszedł szybciej. Ale no co, otwieramy. No i tu jest tak wszystko popychane. I tak, zaczynamy od koca. Koc zamówiłam. Taki malutko. I mogę wam mówić w sumie, ile on kosztował. On kosztował chyba... Już nie pamiętam, ale jest mega fajny. I to jest na sto trzydzieści metrów na sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt centymetrów. Jest mega fajny. Więc pierwsza rzecz. Idziemy z drugą rzeczą. To jest taka kurtka. Już na wiosnę sobie zamówiłam, bo nie mam żadnej kurtki. To jest rozmiar trzydzieści, sto trzydzieści cztery. Ja w niej wyglądam, już wam pokazuję. O. Tak. Jak widzicie, są autografy Genzie, bo sobie poprzyklejałam. No i kurtka jest taka. Ona jest długa strasznie, bo ja już takie rozmiary noszę. sto dwadzieścia osiem jest dla mnie za mały, bo były dla mnie ostatnio za małe, więc zaczęłam zamawiać duże ubrania. Druga blu-, taka bluzeczka to jest. Z takimi motylkami, to też jest rozmiar sto trzydzieści cztery. I na koniec odcinka, albo w sumie teraz, się w nią przebiorę. Czekajcie tu. Już jestem. Ta bluzka się prezentuje na mnie tak. Nie wiem, czy widać. Chyba mnie już widać. No już wam nie muszę o nic jej mówić. Fajna z motylkiem. I to jest trzecia rzecz. Teraz idziemy po kolejne bluzki. I teraz będzie taka fajna z motylkami. I mogę też się wam w nią przebrać. Tylko że już nie będę wychodziła, tylko po prostu e, ten zrobimy przełamanie takie. I I, i już mam taką bluzkę założoną. Ładna bardzo, z motylkami. No i teraz założymy sobie taki płaszcz. No i mamy taki płaszczyk. No i taki fajny mega. No to już czwarta rzecz za nami. Teraz piąta. Chyba czegoś nie doszło mi. Tak, leginsów nie dostałam, ale to trudno, miałam dużą zniżkę. To jest taka bluzka, już się nie będę przebierać. I taka o fajna bluzka. Mogę wam to pokazać. I ostatnia rzecz to jest taka bluzeczka fajna z kociakiem. I przepraszam was, że kilka dni nie było filmów. No bo po prostu nie wiedziałam, jak to przesłać mojemu, jak to się mówiło, montażystowi, a jednocześnie operatowi. No i taka bluzeczka. I może ten film się nie pojawił, ale może będzie następny równo. Przepraszam was bardzo. No i więc wszystko tej paczki wyciągnięte. No i teraz widzimy się obecnie ten we wtorek. Pa, pa! I subskrybujcie i lajkujcie.